Szukasz czegoś odświeżającego? Czegoś, co pomoże Ci schudnąć i przyspieszy metabolizm? Dziś przygotowaliśmy dla Państwa receptę, która może okazać się pomocna, jeśli marzycie o zrzuceniu kilku kilogramów przed sezonem lub po prostu chcecie o siebie lepiej zadbać. Jak się okazuje, pomocne może być w tym połączeniu imbir i ananas. W dzisiejszym filmie pokażemy Państwu korzyści płynące z picia soku ananasowego z imbirem właśnie, które pomoże Wam nie tylko schudnąć, ale również zredukować niechciany celulit. Czy zdajesz sobie sprawę z korzyści, jakie niesie za sobą spożywanie ananasa i imbiru? Oba te składniki zawierają niezbędne właściwości odżywcze dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Dzięki właściwościom przeciwutleniającym i przeciwzapalnym, sok ananasowy w połączeniu z imbirem jest doskonałym sposobem na eliminację toksyn, przyspieszenie metabolizmu, spalanie dodatkowego tłuszczu, zwiększenie odporności organizmu czy nawet uniknięcie zaburzeń oddechowych, tym samym chroniąc gardło. Ananas jest bogaty w składniki odżywcze takie jak witaminy A, B1, B6, C oraz minerały takie jak magnez, miedź, mangan, żelazo, błonnik i bromelaina. Ma on także działanie moczopędne i zawiera niewiele kalorii, dlatego jest szeroko stosowany w dietach odchudzających. Z kolei imbir ma właściwości lecznicze, które zapobiegają nudnościom, działają przeciwzapalnie i pomagają utrzymać Twoje jelita w zdrowiu. Ponadto pomagają poprawić funkcję układu sercowo-naczyniowego poprzez obniżenie poziomu złego cholesterolu. Podoba Wam się temat? Aby wesprzeć Projekt Naturę, kliknij lubię to i podziel się filmikiem z przyjaciółmi. Liczę na Waszą pomoc. A oto przepis i receptura na ten sok. Składniki: 5 g imbiru, 1 ananas, 1 litr wody. Obierz ananasa, pokrój go w drobną kostkę i połącz z imbirem. Następnie wrzuć do blendera i miksuj, aż osiągnie pożądany przez Ciebie efekt. Pij do 2 szklanek takiego soku dziennie. Jeśli nie będzie Ci smakował w czystej postaci, możesz dodać do niego nieco miodu, ale jeśli naprawdę chcesz schudnąć, nie dodawaj żadnych słodzików. Zaleca się pić go natychmiast po przygotowaniu, ponieważ ananas w procesie utlenienia może stracić swoją skuteczność. W celu uzyskania najlepszych wyników zaleca się pić go codziennie, a najlepiej podczas postu. Dzięki za obejrzenie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Projekt Natura oraz kliknąć w ikonę dzwonka. Już zawsze, kiedy pojawi się nowy film, dostaniecie powiadomienie. Obejrzyjcie też nasze filmiki na nowym kanale Projekt X. Pozdrawiam!